Kusi jeszcze tam, nie? Ale już może zostańmy tutaj.
O, już jesteśmy nisko.
Dobra. Już nisko upadliśmy.
Cóż, nisko upadłeś.
Dokładnie.
To chyba ta diwa nawet tak mówi, jak kogoś wypchnie poza mapę.
A, okej, dobre, dobre.
Ktoś tu leci.
Dobra. Jest tutaj dobra skrzynia, tylko na dole i jest młot w niej, słuchaj, panie.
Widzę cię. O! A to, to ja sobie swojego wezmę od N P C-a w takim razie.
No dobra, i chyba możemy wypierdalać. Masz już tego młota?
Tak, tak, tylko poczekaj chwilę, osłodę se zrobię na tych jagodach.
Spoko. Ja, good.
Ja, ja.
<laughs> Ja, ja.
Skąd ja ci teraz jagód wezmę?
<laughs> Ale cudownie naśladujesz niemieckie kobiety, Helgi i inne takie.
Co, co oni myślą sobie w tych niemieckich filmach przyrodniczych?
Ja! <laughs> Czekaj, bo ja się dekoncentruję przez ciebie, słuchaj.
A ja kurde nie widzę nigdzie.
Kurczak.
To
Kurczak mały.
tu jest!
Tu jest! Czekaj, gdzie? Na dole.
Tam musi być daleko. Albo za kamieniem?
Za drzewem.
Drzewem.
Puścił er pe gie.
Widzę.
Kurwa, nie trafiam go. Lecę na młocie.
Jest ich dwóch.
Wiem. Jeden powalony.
Drugi leży.
Brawo. Kurwa, wymaga, czekaj.
Chodź tu, może doposażać się. O, a nie, to ciężka strzelba. Myślałem, że na Lafereda niebieska.
Fajerwerki.
A co to, mamy nowy rok?
No kurwa, mamy nowy dzień. Każdy dzień jest wart takiej celebracji. Co ty tam znowu maltretujesz, biedne zwierzątka?
Biednego dzika.
Dobra, ulepszę sobie brońkę, bo w sumie mam dużo kasy.
A ja dzisiaj na fiolety.
Ja mam cały ekwipun-, mam cały ekwipunek złoty, zostało mi dwa tysiące sto pięćdziesiąt zyla.
Okej. O kurde, zajebiście.
Z pięciu tysięcy, także ponad połowę tego, co miałem, wykurwiłem. O, o!
Mamy typów. Dwóch.
LeBron! Nie ma osłony.
Prawy, lewy.
Czekaj, już podbijam.
Lewy.
Brawo. O, jadą, uwaga, jadą, jadą wozy kolorowe.
Szkoda, że nie ma R P G.
Mam D M R-a złotego, wszystko mam złote.
Oho.
Tu jest.
Gdzie są nasi motocykliści?
A, tam się będą bić.
Widzę.
Powalony.
Tamten zdech.
Tu jest, po, po lewej, na dole.
Widzę.
Leczy się.
Nezumi.
Tak.
Dwóch. Dwóch tam jest.
Kurwa, nie widzę go.
N P C, ma N P C, ma N P C.
Kurwa, czekaj.
Leży. Ale prawie mnie położył jebany.
Ale jeszcze mamy tu kogoś.
Czekaj, tylko ja muszę się trochę podleczyć i przeładować.
Dobra.
Tam się pokazuje.
Nad nami, ty, góra, na górze, na górze, widzę typa.
Ale przed nami też, uważaj, przed nami też.
Ale dobra, da, dawaj do tego z góry. O, on tam, tu, tu jest typo, widzę go. Czekaj, idę, idę za tobą.
Powalił go już jebany na górze. Kurwa, leżę. Leżę jak coś.
Okej. A bo u góry jeszcze kurwa tam jest ktoś.
Dawaj, podnoś mnie.
Dobra, ale widzi, i, i wyleczy się.
No dobra.
I póki... Chodź tu, typie! Lewy.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, tutaj za kamieniem.
Gdzie, gdzie są zwłoki?
Może do krzaka?
Dobra. Okej. Czy tam kogoś oznaczyło?
Tam biegają. Tam. Tam biegną w dół.
Widzę, widzę.
Walimy ich? Czy nie?
Daleko są.
Dobra, daleko są.
Spokojnie, jest dwudziestu trzech łącznie z nami. Możemy najwyżej podejść gdzieś trochę bliżej i próbować dokańczać już tych, co, co są zmęczeni walką.
No tak, wiem, ale ciągle jest sporo ludu. No dobra, ale no to jakoś się por...
Tam jest typ.
Dobra.
Za drzewem, za kamieniem. Tam.
Widzę, widzę.
I chyba drona ktoś puścił przed chwilą. A tam jest jeszcze jeden. Dostał ode mnie za trzydzieści osiem raz.
Brawo.
O, tam, tamten nas widzi.
Który? A, dobra.
No ten. Tak albo nas widzi, albo po prostu strzela w górę. No to chodź bliżej, może.
Uwaga, z le- pra prawej. Tam z kowadła walą.
Widzę.
Tylko ten typ też jest tutaj z tej, z tej strony, czekaj.
No, no on tu jest po, po tej stronie. Tam jest lewy jeden. A tam ma drugiego. Lecę do ciebie.
Leży.
Okej. To chowaj się, bo teraz my będziemy celem.
Uwaga, kol...
A nie, tam widzę, następny jest.
Dobra, zostało czternastu.
Oho.
Latają na młotach.
Pewno. W budynku tam. Jeszcze jeden na płocie.
Dobra. Sporo ich lata.
No. Chowaj się. Chyba że to nie na nas, kwykacz.
Nie na nas.
Leży, ma, mam asystę, dzięki.
Ryba leży.
Tam, tam, tam za, za budynkiem.
Przeładuj, przeładuj ile możesz i kurwa gdzieś musimy się schować za drzewo. Jakaś inna proporcja.
Nie, wynajęty N P C się liczy, czy nie?
Raczej nie.
Oho, ktoś się strzela. Tam na młocie leci.
Idzie na nas.
Tak, widzę.
Nad, nad nami, ale nie na nas chyba. Uciekał.
Uciekł na drugą stronę.
Nie ma osłony?
Widzę, ale drzewo go osłoniło.
No do ostatni strzał został stary i będzie leżał.
Je, jest, jest bufy, jest bufy.
Leczy się tam gdzieś.
Leczy się.
W krzaku.
Nie widzę go.
No tam był. Dawaj na młocie go od was dojadę.
Gdzie on jest?
No tam za, za tym.
Za kamieniem?
Dokładnie.
On też uciekł. Chowaj się.
Kurwa mać.
Oberwałeś? Nie.
Nie. Gdzie jesteś? Za mną?
Za kamieniem.
Uwaga, walą w nas.
Okej. A my musimy i tak uciekać, bo burza.
Hmm.
Młot ktoś wydropił po prawej.
O kurwa, patrz.
Tam, o kurwa, jak tam gęsto. Podpalaj lepiej.
Nie mam już czym. Spierdalam.
Chowaj się.
Kurwa, nie mam z czym spierdalać. Zostało dwóch. Kurwa, spokój stary, teraz tu spokojnie.
Aha. Tam, tylko że mają N P C-a.
O, trudno, olej N P C wal w typów.
I mają krzykacza, i mają krzykacza, bo go nie ukryli.
Zaraz im się skończy. Może już im się nawet skończył.
Ja na dachu jest jeden w każdym razie tutaj.
Dobra, to chodź.
Ktoś tu idzie, mamy typa.
Krzykacz leży, ostatni. Kończ go, kończ go proszę. Brawo.
No i zajebiście. Ty, obroniliśmy koronę.
Pierwszy raz.
Nadział się na... Nadział się na mój pistolet.
No patrz, jaka pozytywna aura.
No. No. To zajebiście, to... <laughs>
Ech. Rude laski rządzą.
Oj.